Cześć, witajcie w omówieniu tygodnia 11. W tym tygodniu już można zdobyć złotą odznakę operacji. Wreszcie będzie do zdobycia. No, oczywiście questy. Po prostu zacznijmy od ich omawiania, bo nie ma nic do gadania tutaj zbytnio. Oczywiście competitive, na short match Overpass wygrać 21 rund lub jeden mecz, zakładając, że remisujemy, czyli nie wygrywamy. Trzeba zrobić 3 remisy, żeby się zaliczył quest, więc oczywiście najlepiej wygrać. Najlepiej tylko wygrywać. W ogóle Overpass, najlepsza mapa. Kiedyś zrobiłem 17 winów z rzędu tam, nawet mam ikonę Overpassa, ten pina. Ale dobra, tam nieważne. Kolejny mecz, znaczy quest Guardian, czyli obrońca. Bronimy się na mapie Ballast na bombsite B. I to jest ta mapa, jedna z tych nowych. Mamy zrobić 20 killi z MP9. Czyli tutaj oczywiście MP9. No co, no bardzo lubię tą broń, więc chyba będzie prosty quest, ale nie testowałem. I wreszcie już na pewno nie będę miał ograniczeń sprzętowych na zrobienie obrońcy, tylko teraz teammate'a trzeba znaleźć, który będzie chciał nagrać. No ale dobra. Oczywiście obrońca za dwie gwiazdki. Okej, następny użyć 20 heal shotów, czyli tych apteczek, zastrzyków wzmacniających, po polsku chyba zastrzyk wzmacniający. 5 w jednym meczu lub 20 ogólnie, oczywiście na deathmatchu, bo tylko tam są. Grupa Delta, czyli grupa deathmatche, grupa ta, czyli Mirage, Inferno, Overpass, Nuke, Train, Cache. Quest jest bardzo prosty, o ile go nie robimy na Inferno lub Mirażu. Takie jest moje zdanie. A przynajmniej dla mnie, bo 5 apteczek w jednym meczu użyć tam zastrzyków, to naprawdę łatwe. Lub 12, tak. Jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, nie jest za dobrym, na przykład zrobi 4 na 5, po czym potem po prostu 12 ogólnie, więc nie wiem, zrobi 3 razy 4 na 5. No i co, no taki quest. No łatwy dosyć. Następny jest quest nieco trudniejszy, denerwujący strasznie, bo jak ja nie miałem nade'a przez pół wyborów, nade'a nie miałem. Znaczy na początku miałem cały czas nade'a lub mołotowa, myślałem, że tak jest standardowo, aż do zrobiłem 89 damage'a. A potem oczywiście przyszło tak, że nie miałem nade'a. Przed chwilą robiłem tą mapę na retake'ach. Już ten zapominam czasem myśli, jaki tryb to jest. I nie polecam Nuke'a. Robiłem to na Nuke'u, mi się wydaje, że Nuke jest jedną z gorszych map. Ancient też mi się wydaje słaby. Dust też, bo to są długie odległości. Mirage może być spoko, na przykład z Connecta rzuca się na site'a Mołotowa albo nade'a. Na Inferno też na przykład za boksy można rzucać. Na Overpassie Overpass też jest dosyć słabą mapą. Vertigo. Nie gram dużo Vertigo, więc nie wiem, jak tam się nade'uje. I Train też fajnie, jak ktoś jest za pociągiem, rzucasz mu nade'a. Na przykład na kanapce jest na A, rzucasz nade'a za 50, już w sumie pół questa.
Mi się wydaje, że no optymalne mapy to jest ten. Inferno, Mirage, Train. W sumie tyle. Takie najlepsze tutaj są. No to co, no ostatni quest. Jak najlepiej wykonywać, żeby zdobyć 6 gwiazdek? Mi się wydaje, że najlepiej po prostu. Znaczy, jeżeli ktoś nie gra matchmakingu, wystarczy te 3 coś, bo tak się fajnie składa, że nie trzeba robić questa z matchmakingu. Na przykład w ostatnim tygodniu, w ostatnich tych dniach tak było, że na przykład jak zrobiłeś wszystkie questy spoza inne niż te rankingowe, na przykład miałeś 5 na 6 gwiazdek. A teraz wszystkie są po 4, więc nie ma z tym problemu. Więc mi się wydaje, że po prostu zrobię overpassa, bo lubię tą mapę, zrobię obrońcę i już tego questa domęczę. Bo znając życie, to po prostu zrobię później, tak samo się zrobię, jak będzie się rozgrzewać. No i co, no to jest chyba najlepsza droga, jaką mi się wydaje, do zdobycia 6 gwiazdek. I może jeszcze teraz wrzucę tak na 5% przebitkę z już ten, z złotą odznaką. Tak na 5% tu będzie. O dziwo, coś mi się chciało zrobić i oto tak wygląda złoty coin. Tak z bliska, się strasznie ten wyróżnia nad tym czerwonym tłem. Spektować tak wygląda. W świetle tak, tak światło z dupy strony tak. Może sobie stawię go, tylko jakoś stawiało się coin tutaj. Chyba. Tak jakoś, o, tutaj. Zobacz, mi znajomy wyskoczył. No dobra, tutaj widać. Brzydki jest. Mi się bardziej podobał srebrny albo brązowy. No to cześć.